Otrzymałem od WELOCK ich inteligentny zamek i w tym filmiku Wam opowiem o tym zamku, pokażę, jak go zainstalować i przetestuję jego wszystkie funkcje. Ten inteligentny zamek ma kilka opcji otwierania go. Możemy go otworzyć poprzez wpisanie kodu PIN, możemy użyć odcisku palcu, możemy użyć karty RFID lub możemy użyć smartfona. I w przypadku smartfona możemy użyć Bluetooth, ale możemy też dokupić Wi-Fi Boxa i wtedy też zdalnie sterować tym zamkiem. Możemy również patrzeć historię, kto kiedy otwierał ten zamek, ponieważ możemy tworzyć wiele użytkowników, więc wtedy możemy rozróżnić każde otwarcie, kto otworzył, o jakiej dacie, jakiej godzinie. I ten zamek jest przystosowany pod eurocylinder. Pokażę Wam za chwilę dokładnie, jak eurocylinder wygląda, ale jest to dosyć popularny standard w Polsce. I ten zamek jest przystosowany do użytku wewnątrz lub użytku pod zadeszeniem. Nie powinien on występować na deszczu, powinien być chroniony przed deszczem. Także otwórzmy go teraz, zobaczmy, co dostajemy w pudełku. Mamy informację sprawdzić, czy pudełko jest w dobrym stanie. Na wierzchu pierwsze to instrukcja obsługi. Instrukcja jest po angielsku, niemiecku, włosku, francusku i hiszpańsku dostępna. Możemy ją również online pobrać. Główny element tak wygląda. To mamy kody PIN, odcisk palca. Tu mamy drzwiczki do awaryjnego zasilania tej kłódki i tu mamy pokrętło wewnętrzne. Ten zamek działa na 3 baterie AAA, ale ma też opcję awaryjnego zasilania przez USB-C. USB-C nie ładuje tego zamka, ale pozwala otworzyć drzwi przy zasilaniu przez USB-C, gdyby baterie padły i byśmy nie mieli zapasowych do wymiany, ale przed czasem ten zamek ostrzega, że baterie są na wykończeniu, lepiej je wymień, bo za jakiś czas ci padną całkiem i nie będziesz w stanie tych drzwi otworzyć, będziesz musiał używać zasilanie awaryjne, więc nawet jak zignorujecie to ostrzeżenie, to i tak możecie drzwi otworzyć przy użyciu USB-C zasilania tymczasowego. Ten zamek ma regulowaną szerokość, możemy wyciągać obydwie strony dalej, krócej, w zależności od grubości naszych drzwi, tak żeby pasowało do naszej sytuacji. Oraz mamy zapisany numer naszego produktu. Zobaczmy, co jeszcze w pudełku otrzymujemy. Dostajemy śrubokręt krzyżowy. Raczej każdy z nas ma taki śrubokręt w domu, ale nawet gdyby ktoś nie miał, to dostajemy w zestawie śrubokręt. Oraz dostajemy pudełko z częściami. Tutaj mamy te karty RFID do otwierania tych drzwi. Mamy śrubki, klucz i tam coś jeszcze, co zobaczę później. Otwórzmy to pudełko. Mamy trzy karty RFID w zestawie. Dostajemy imbusa. Tutaj mamy taki cylinder. Nie jestem pewny, do czego jeszcze, ale jest takie coś. Mamy taką dużą śrubę. Drugi imbus. Taki mały pin do wkręcania. Mały kluczyk, pewnie jakiegoś resetu. Dwie takie małe śrubki. Dwie silikonowe zaślepki. I to jest wszystko, co otrzymujemy w tym zamku. Teraz przejdźmy do instalacji tego zamku. W moim przypadku zainstaluję ten zamek na tych drzwiach za mną do mojego pokoju.
I Wam teraz pokażę, jak wygląda eurocylinder, który zamienię na ten inteligentny zamek. To jest właśnie eurocylinder. Teraz usunę ten aktualny z drzwi i wstawię ten nowy. Najpierw muszę wykręcić tą śrubę blokującą zamek. Następnie usunąć ten zamek. W moim przypadku będę musiał jeszcze te zaślepki zdjąć, żeby usunąć zamek. I wtedy wkładamy nowy zamek w jego miejsce. Teraz ustawiam zamek w pozycji neutralnej i wyciągam klucz. I teraz usuwam stary zamek. Łatwiej mi było usunąć przy wysuniętym tym języku. I tak wygląda eurocylinder. To jest kształt właśnie eurocylindra. I teraz zamienię go na inteligentny zamek. Najpierw odklejmy zabezpieczenia. Tu mamy jedną folię na odcisku palcu. Na gałce też mamy założoną folię ochronną. Tutaj na zamku też jest folia ochronna. Teraz włóż baterię, będzie wygodnie pokazać mi włożenie baterii przed zamontowaniem tego zamka. Tutaj jest blokada, którą muszę odkręcić, żeby móc włożyć baterię. Po odkręceniu mogę to zdjąć. Mamy narysowany kierunek baterii. Teraz otwieramy, pokrywam baterię i wsuwamy tą baterię. Tutaj mamy też opcję regulacji długości, ale to za chwilę wyreguluję. Na razie to zablokuję. Teraz drugą stronę zdejmijmy do montażu i zamontujmy teraz to w drzwiach. Zablokujmy to z powrotem. Teraz jest zablokowany już zamek w drzwiach. Mogę to przetestować ręką, że działa. Teraz zamontujmy gałkę lewą i muszę dostosować gałkę prawą, czyli teraz spinem. I mogę teraz przesuwać do żądanej pozycji tą klamkę i ją zablokować w tej pozycji.
I klamka jest zamontowana. Widzicie, to się obraca, ale nie otwiera drzwi. Wewnętrzna klamka działa, może otwierać, zamykać drzwi. Także instalacja jest bardzo łatwa i szybka. Teraz zajmiemy się funkcjami tej klamki już działającej, zamontowanej. Tutaj mam ważną uwagę, że fabrycznie dowolny kod jest chyba poprawny i musimy zresetować najpierw kod admina, ponieważ ten zamek ma dwa rodzaje loginów, administratorów i użytkowników. Administratorzy mogą dodawać nowych użytkowników i ich modyfikować, a użytkownicy tylko mogą otwierać ten zamek. Także najpierw zmieńmy hasło admina. Tutaj mamy kroki, jak to zrobić. Klikamy cokolwiek, żeby włączyć kłódkę. Klikamy dwa razy zamek. Wpisujemy 1, 2, 3, 4, 5, 6 jako fabryczny kod. Klikamy zamek, podajemy nowy kod 6 do 10 cyfr. Znowu klikamy zamek, powtarzamy kod, zamek i mamy ustawione nowe hasło. Także włączmy kłódkę. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kłódka. Mamy potwierdzone hasło. Dajmy 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nowe hasło admina. I 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ustawiłem nowe hasło admina 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dodajmy nowego użytkownika. Dwa razy kłódka, hasło admina, kłódka, dwójka, kod i dwa razy kłódka, dwa razy kod. Spróbujmy. Teraz dwójka. Wpiszmy kod od 6 do 10 cyfr. No, dajmy 6 jedynek. Zatwierdź. Zatwierdź. I dodaliśmy nowego użytkownika teraz. Działa kłódka po wpisaniu dobrego kodu. I została zablokowana znowu. Już nie działa. I tak samo możemy tutaj dodać kolejnego admina, dodać admina z kartą RFID, dodać admina na odcisk palca, dodać użytkownika z kartą RFID, dodać użytkownika z odciskiem palca. Możemy też usunąć wszystkich użytkowników, ustawienia fabryczne, tryb wakacyjny włączyć, wyłączyć. Przed przetestowaniem odciska palca i karty RFID połączmy się z aplikacją. Mam aplikację WELOCK. Dodajmy nowe urządzenie. Dodaj zamek. Zeskanujmy kod QR, który jest na klamce. Teraz chcę ID zamku. ID było na pewno na środku napisane, ale chyba też na pudełku może być zapisane. Zobaczmy pudełko. Na pudełku jest też ID zapisane.
I aplikacja jest gotowa. Zobaczmy, jakie opcje w aplikacji mamy. Zarządzanie autoryzacją, dodawanie haseł, dodawanie kart, odcisków palców, synchronizację, usuwanie, zapisywanie. Bardzo dużo opcji. Spróbujmy odblokować te drzwi. Jak widać, zadziałało. Odblokowałem zdalnie i zostały zablokowane już drzwi po paru sekundach. Spróbujmy teraz dodać odcisk palca z użyciem aplikacji. Dodawanie odcisku. Możemy wybrać czy normalny użytkownik czy administrator. Dajmy jako zwykły użytkownik. OK. 5 naciśnięć chcę teraz. 1, 2, 3, 4, 5. Dodano. Przetestujmy. Zablokowany jest teraz. Klikamy cokolwiek, żeby uruchomić zamek. Zadziałało. Teraz spróbujmy inny palec, jak się zablokuje. Zablokowane. Dajmy inny palec. Błąd. Dobry palec. Działa bez problemu. Spróbujmy jeszcze tą kartę RFID. Dodaj kartę. Normalny użytkownik albo administrator, tak samo jak wcześniej, ale możemy też dodatkowo ustawić okres ważności karty, czyli w jakim okresie będzie ważna karta. To jest ciekawa funkcja, że może dać komuś ograniczony dostęp do danych drzwi, ale dajmy na razie na stałe, dajmy OK, przesuń kartę. Dodano i teraz zablokowane drzwi, budzę zamek i działa wszystko jak powinno. Oczywiście te wszystkie funkcje możemy też używać z poziomu zamka, bez aplikacji, ale z poziomu aplikacji jest łatwiej dodawać nowe urządzenia. No i awaryjnie oczywiście możemy przez USB-C zasilić te drzwi, gdy nam padły baterie. Możemy też zdalnie sterować tymi drzwiami, ale do tego potrzebujemy Wi-Fi boxa. Wtedy ten box łączy się z Wi-Fi do internetu i przez Bluetooth do zamka i wtedy z dowolnego miejsca możemy sterować tymi drzwiami. Zamiast po Bluetooth lokalnie, to z dowolnego miejsca przez internet. No i od środka oczywiście mamy pokrętło, które zawsze działa. Możemy zablokować, odblokować się w dowolnym momencie. To nie ma ograniczeń. Także ciekawy zamek, łatwy w obsłudze. Aplikacja jest w języku polskim i z kodem rabatowym VD50 możecie dostać 50 euro zniżki. Wtedy koszt zakupu tego zamka wynosi około 500 zł. Także ciekawa opcja inteligentnego zamku w rozsądnej cenie z wieloma funkcjami, przemyślana, dobrze zrobiona. Także to wszystko na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o inteligentnych zamkach do drzwi. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.